Już po raz czternasty strażacy z Państwowej Straży Pożarnej w Jaworznie rywalizowali na parkiecie w turnieju piłki nożnej. Do zawodów przystąpiły cztery drużyny, w składach których znalazło się wielu zawodników o dosyć dużych umiejętnościach i mających za sobą przeszłość klubową. Zawody odbywają się co roku w grudniu. Dla strażaków jest to okazja do wspólnej rywalizacji oraz podnoszenia swojej sprawności fizycznej, która jest bardzo istotna w zawodzie strażaka.
Strażacy zgodnie z planem szkolenia mają obowiązek uczestniczyć w zajęciach sportowych, między innymi grają w piłkę, ale nie tylko, chodzą na siłownię, pływają. To sprawność fizyczna jest obowiązkiem strażaka, to strażak musi być sprawny. Ten turniej jest jakby ukoronowaniem całego roku szkoleń, prawda? No, tradycyjnie zawsze na koniec roku odbywa się.
Turniej to nie jedyna forma aktywnego spędzania czasu, którą stosują strażacy. Na co dzień również sporo ćwiczą, aby podczas swojej służby móc dać z siebie wszystko.
Poziom jest coraz wyższy, na przełomie czterech pięciu lat bardzo duża rotacja w Straży Pożarnej, wielu młodych strażaków przyszło. Po szkołach strażackich, ale również z naboru. No to są młodzi ludzie, około dwudziestu paru lat. Jest tak, jak pan mówi, wielu grało kiedyś w piłkę wcześniej, ten poziom jest o wiele wyższy, a jeden z naszych zawodników z Jaworzna jest również w reprezentacji Śląska.
Kolejność w turnieju ułożyła się dosyć ciekawie, bowiem pierwsze miejsce wywalczyła pierwsza zmiana, drugie druga, a trzecie trzecia zmiana. Na czwartym stopniu podium uplasowali się pracownicy ośmiogodzinni. Królem strzelców z siedmioma trafieniami został Krzysztof Bartyzel.